Czy będziecie oglądać e, Kevina w różnych wersjach w te święta Bożego Narodzenia?
No raczej nie.
Dlaczego?
Znaczy ja nigdy nie oglądałam i jakoś nie ciągnie do tego.
A jakieś inne komedie, na przykład Listy do M?
Też nie.
A pan?
To u mnie bardziej rodzice nie chcą już oglądać, znudziło im się bardziej. <laughs> A z innymi to czasami się obejrzą, obejrzą jakieś listy D M czy coś.
Czyli Kevin bardziej w dzieciństwie.
No, bardziej tak.
No, na pewno będę, jest to u nas już tradycja w rodzinie, już od zawsze tata go ogląda, więc nie ma szans, żebyśmy go nie oglądali go.
A czy jeszcze jakieś inne ko- komedie się pani kojarzą?
Nie, na święta tylko Kevin sam w domu.
Będę oglądała z rodziną w, w trakcie Wigilii.
Yy, a dlaczego właśnie Kevin, a nie na przykład Listy do M?
Kevin to jest taki klasyk w sumie świąt.